Hej, czy pamiętacie może, kiedy jechaliście samochodem albo mieliście w domu włączone radio i nagle poleciała wasza ulubiona piosenka? Albo nawet nie ulubiona, ale piosenka, którą słyszeliście z tysiąc razy. Albo nawet nie tysiąc, sto razy. Albo nawet nie była to wasza ulubiona piosenka, wcześniej jej nie lubiliście, bo ustawiliście ją sobie jako budzik i oficjalnie powinniście jej nienawidzić. Ale teraz w gąszczu tych wszystkich nieznajomych piosenek ta wydaje się tak przyjemnie znajoma. Z jakiegoś powodu chcemy zrobić głośniej i jeszcze raz jej wysłuchać. I teraz pojawia się pytanie, czy tak jest wszędzie, czy w naszej głowie siedzi taki paczacz, troszkę bardziej demoniczny od tego, który mówi nam, że rzeczy znajome są lepsze od tych nieznajomych? Okazuje się, że tak, jest to tak zwany efekt czystej ekspozycji. Dzięki temu bardzo często działają reklamy. Jeśli będziemy mieli półkę produktów i na tej półce będziemy znali tylko jedną markę, bardzo możliwe, że wybierzemy właśnie tą znajomą markę. To się tyczy też naszego kołatania serca, kiedy masz wśród znajomych, na przykład na Facebooku, jakąś koleżankę, która bardzo ci się podoba. To wierz mi, oglądanie jej zdjęć tylko bardziej wpakuje cię w ten dołek. Ulubiony artysta, ulubiony wykonawca, ulubiony sprzęt komputerowy. Im dłużej coś jest w twoich myślach, tym bardziej to lubisz. To nasuwa tylko jeden wniosek, że czasami trzeba bardziej zwracać uwagę, co w danym momencie jest w twojej głowie i na co zwracasz uwagę. Aktualnie to też działa na moją korzyść, bo im dłużej mnie oglądasz, tym bardziej lubisz mnie albo kawę.